Witamy na naszym kanale aTech. Jak wiedzą nasi subskrybenci, zawsze prezentujemy ekscytujące filmy o świecie nowych technologii. Dziś porozmawiamy o specjalnym temacie dotyczącym przyszłości samochodów elektrycznych. Nowa technologia akumulatorów może zmienić zasięg tych pojazdów. Eksperci mówią o bateriach półprzewodnikowych jako o przyszłości. Ale jak to jest możliwe? Zanim odpowiemy, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, aby otrzymywać nasze całkiem nowe aktualizacje. Wiele krajów już przygotowuje się do wycofania z ruchu samochodów napędzanych paliwami kopalnymi. W rzeczywistości koniec samochodów z silnikami benzynowymi i wysokoprężnymi jest już zaplanowany w Europie na dwa tysiące trzydziesty piąty rok. Wiemy dlaczego. Paliwa kopalne mają negatywny wpływ na środowisko. To one w dużej mierze odpowiadają za emisję dwutlenku węgla do atmosfery. W odpowiedzi na ten problem coraz więcej krajów zwraca się ku samochodom elektrycznym. Uważane są one za bardziej przyjazne środowisku, ponieważ nie emitują gazów cieplarnianych. Działają one na silniku zasilanym wyłącznie z akumulatora elektrycznego. Jest prosty w obsłudze, jednak mimo tych wszystkich zalet pojazdy te wciąż nie trafiają w gusta większości osób. Co gorsza, statystyki pokazują, że prawie jeden na pięciu właścicieli pojazdów elektrycznych powraca do silników spalinowych. Skąd więc to odwrócenie losu? Przyczyn takiego stanu rzeczy jest kilka, jednak najbardziej cytowany jest asortyment, jaki oferują. W przeciwieństwie do silników spalinowych, pojazdy elektryczne czerpią energię z akumulatora elektrycznego. Innymi słowy, im większa pojemność baterii, tym większy zasięg samochodu. Jednak nie jest to jeszcze możliwe do osiągnięcia przy pomocy tego typu baterii, jakimi obecnie dysponujemy. Dotyczy to zwłaszcza akumulatorów litowo-jonowych, które są najczęściej stosowane w samochodach elektrycznych. Wiele problemów zostało wskazanych przez użytkowników. W rzeczywistości bateria litowo-jonowa jest ograniczona pod względem zasięgu. Właściciele zawsze mają tę obawę, że nie dotrą do kolejnego punktu ładowania, ale zmartwienia nie ograniczają się do zasięgu. Po dotarciu do punktu ładowania, ładowanie może trwać minuty, a nawet godziny. Wszystkie te problemy związane są głównie z charakterystyką baterii litowo-jonowych. Akumulator litowo-jonowy umożliwiał powstanie wielu technologii, w tym samochodów elektrycznych, ale jak na ironię jego pięta achillesowa leży w tym, co czyni go tak popularnym. Bateria litowo-jonowa znana jest ze swojej zdolności do przechowywania dużych ilości energii, ale dzięki płynnym elektrolitom, które sprawiają, że działa, niebezpieczeństwa mogą pochodzić z każdego miejsca. Najbardziej znany jest niewątpliwie thermal runaway, który może doprowadzić do eksplozji akumulatora. Z tego powodu akumulator litowo-jonowy może obsłużyć tylko określoną ilość energii. Dodatkowo nie wytrzymuje gwałtownego ładowania, co mogłoby spowodować jego wybuch. Wszystkie te problemy są uważane za utrudnienia w popularyzacji samochodów elektrycznych. Wielu producentów poszukuje więc rozwiązań, które zapewnią użytkownikom większy komfort i autonomię.
Proponowano różne rozwiązania. Niektóre są realistyczne, a inne wydają się pochodzić z filmów science fiction, ale jeden obecny projekt ma wszelkie znamiona, aby uznać go za poważną odpowiedź na ten problem. Od kilku lat naukowcy próbują opracować nowy typ baterii, który nazywają baterią półprzewodnikową. Jego główną cechą jest to, że działa z elektrolitami stałymi. Na pierwszy rzut oka różnica jest w stanie elektrolitów, ale ten mały szczegół jest kluczem do lepszej autonomii i szybszego ładowania. Aby lepiej zrozumieć ten wyczyn, musimy przyjrzeć się właściwościom baterii półprzewodnikowej. Bateria półprzewodnikowa ma takie same elementy jak każda inna bateria. Jest tam anoda, katoda i elektrolit. Jednak w przypadku elektrolitu stałego te trzy składniki są ściśnięte w trzy płaskie warstwy. Już w takim układzie można uzyskać dużą korzyść. Te płaskie warstwy umożliwiają produkcję akumulatorów litowo-jonowych, które nadal są małe, ale mają znacznie więcej zmagazynowanej energii. Jeśli weźmiesz na przykład smartfon, możesz zwiększyć jego autonomię o kilka godzin przy tym samym rozmiarze baterii. Kolejnym aspektem, na który warto zwrócić uwagę w przypadku tej baterii, jest zastosowanie stałego elektrolitu. Może to rozwiązać kilka problemów występujących w ciekłej baterii litowo-jonowej. Rzeczywiście akumulatory półprzewodnikowe zapewniają większe bezpieczeństwo ich użytkownikom. Ryzyko wybuchu w przypadku cieczy łatwopalnej jest niemalże zerowe. To samo dotyczy emisji toksycznych gazów, które nie będą już występować. Jednak to, czego oczekują przede wszystkim użytkownicy, to czas ładowania baterii półprzewodnikowej. I tak, jak widać, taką baterię można znacznie szybciej naładować. Wynika to z tego, że akumulatorowi nie grozi przegrzanie, nawet jeśli jest narażony na większą ilość energii. Ruch elektronów przez elektrody jest znacznie szybszy w przypadku elektrolitu stałego. Bateria półprzewodnikowa otwiera drogę do wielu zastosowań. Ogólnie rzecz biorąc, można go stosować w każdym urządzeniu, które działa na baterię elektryczną. Można go również stosować w smartfonach, tabletach, laptopach i wszystkich elektronicznych gadżetach. Ale biorąc pod uwagę wszystkie jego cechy, akumulator półprzewodnikowy może rozwiązać problemy samochodów elektrycznych. Może zaoferować większy zasięg, aby pokonać te same kilometry, co na przykład pojazd napędzany silnikiem diesla. Dodatkowo nie będziesz potrzebował tyle czasu na naładowanie pojazdu. To zajmuje tylko kilka minut. Ale jeśli ta bateria jest postrzegana jako rozwiązanie na przyszłość, to dlaczego nie znajduje się jeszcze we wszystkich obecnych urządzeniach? Ogół społeczeństwa nie ma jeszcze do dyspozycji urządzenia z takim akumulatorem. Powodem jest to, że jest to przede wszystkim technologia dopiero wschodząca. Energetyczne właściwości materiałów półprzewodnikowych znane są od dawna, jednak dopiero od niedawna dysponujemy technologią pozwalającą na zastosowanie tej teorii w praktyce. Oznacza to, że koszt produkcji jest nadal bardzo wysoki. Wyposażenie samochodu elektrycznego w baterię półprzewodnikową kosztowałoby ponad sto tysięcy dolarów. Może to stanowić poważną barierę w promocji tych pojazdów. Ponadto bardzo rzadkie materiały i metoda produkcji również odgrywają ważną rolę w tym wysokim koszcie.
Niezależnie od tego, czy jest to bateria ciekła czy półprzewodnikowa, koszt produkcji jest ciągle bardzo wysoki. Producenci rozkładają jednak koszty produkcji ciekłego akumulatora litowo-jonowego na dużą linię dostaw. Jest to możliwe dzięki dużemu zapotrzebowaniu na ten typ baterii. Jednak firm prowadzących badania nad baterią półprzewodnikową jest jeszcze mniej. Ma to bezpośredni wpływ na koszt produkcji jednostki baterii. Cena może osiągnąć kolosalną wartość, ale jest też inny problem, z którym borykają się producenci baterii półprzewodnikowych. Z reguły chodzi o wybór materiałów na elektrolit stały. Ponieważ jest to wciąż rozwijająca się technologia, trudno jest naukowcom powiedzieć, że jest to idealny materiał. To właśnie proces produkcyjny jest spowolniony przez ten problem. Producenci nie chcą inwestować na dużą skalę w projekt, który jest jeszcze daleki od doskonałości. Pomimo tych wad, badania już teraz pokazują chęć zaoferowania lepszych doświadczeń wszystkim użytkownikom. Prototypy są już dostępne na niektórych urządzeniach. Akumulatory półprzewodnikowe zwiększyły dystans pokonywany przez samochody elektryczne. Testy przeprowadzone przez giganta technologicznego Samsung wykazały, że mogą one przejechać do ośmiuset kilometrów na jednym ładowaniu. Jeśli porównać to z dystansem pokonywanym przez samochód napędzany olejem napędowym, trzeba przyznać, że przyszłość dla pojazdów elektrycznych jest świetlana. Jednak jeszcze trochę czasu upłynie, zanim znajdziesz tę nową technologię w swoim samochodzie. Jak wszystkie zdobycze high-tech, trzeba jeszcze poczekać na wydarzenie, które pobudzi do wdrożenia dobrego systemu produkcyjnego. Ale jedno jest pewne, przy takim wyczynie technologicznym właściciele samochodów elektrycznych raczej nie wrócą już do diesla czy benzyny. Po prostu im się to nie będzie opłacało. I to na tyle, ludzie, zbliżamy się do końca naszego filmu. Jeśli wam się podobało, nie wahajcie się tego powiedzieć w komentarzach i udostępnić filmu. Nie zapomnij zasubskrybować, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, i włączyć powiadomienia, aby być na bieżąco z naszymi filmami. Zostaw nam mały niebieski kciuk dla naszego zespołu. Do zobaczenia wkrótce na kolejnym filmie na kanale aTech.